Witam, witam w nowym odcinku zagrajmy w Shin Megami Tensei. W poprzednim odcinku wysłuchaliśmy racji Goto, buntownika i ambasadora Thormana, który wezwał armię, żeby zaprowadzić żelazny ład tutaj. Zdecydowałem, że obu należy wykopać stąd i dlatego walczymy z oboma. Wszystko trzeba jednak wykonać w prawidłowym porządku, gdyż zły ruch może sprawić, że trochę się z kimś przymierzymy albo nie będzie czasu czegoś innego zrobić. Dlatego najpierw, najpierw trzeba iść do Goto. Na szczęście lokację już zwiedziliśmy, więc tylko bezpośrednio do niego. Goto jest pierwszym tak naprawdę trudnym bossem. Poprzedni, jeśli pamiętacie, w budynku Eko był, no był taki sobie, no był trochę trudny, ale Goto przy nim jest naprawdę niebezpieczny. Idziemy. Nie pomożemy tobie. Zaczyna się walka. Walka z Goto zawiera bodajże cztery fazy. Najpierw e, kilka par demonów. Na szczęście jeden z nich jest ożywieńcem, więc jedziemy z Hanmą. Do widzenia.
Ok, pierwsza fala z głowy. Druga fala. Jedno ożywieniec ponownie i to nie szkielet. Chyba, jeśli dobrze pamiętam. Bajkoka już widzieliśmy, jeśli dobrze kojarzę. Ups. Ojej. E, I'm in danger. Jednorożec dostał mocno po twarzy. E. No, zadziałało. Ok, Goto. Goto jest poważnym problemem. Poważnym problemem jest z kilku powodów. Po pierwsze, ma zaklęcie, które może masowo naszą drużynę zablokować. No, dosłownie zablokować, powstrzymać ich od ruszania się. I to jest problem, ponieważ oprócz zaklęcia blokującego ma bardzo mocne ataki krity, yy, którymi może chyba w dwa albo trzy ciosy każdą postać zabić. Do tego, jak mu zaczyna się kończyć zdrowie, może się zwyczajnie wyleczyć. I to nie dia, tylko diarama, więc bardzo mocno się wyleczy. I będziemy mieli problem z nadgonieniem tego. Optymalnie wziąłbym tutaj do walki kogoś z zaklęciami bufującymi obrażenia albo obronę, albo jedno i drugie. Niestety akurat nie nawinął mi się nikt taki, więc liczę na Mahacjonga i porażanie, co będzie mu tury zabierało. A jak będzie miał tury zabierane, to przy dobrym wietrze nie zdoła sparaliżować mojej całej drużyny. No i jedziemy.
Będzie kwestia taka, żeby przetrwać dostatecznie długo, żeby wyrabiać się z obrażeniami. No i powstrzymać go przed używaniem leczenia. Mahazionga, ponieważ send into shock. O właśnie, zaczyna się diorama. Jak widać, diorama wyskakuje błyskawicznie, zanim wchodzi atak magiczny mój, więc leczenie jest w zasadzie gwarantowane. Kwestia tylko taka, żeby zdążyć z naklepaniem mu, yy, zanim, yy, zanim pomyśli, żeby jeszcze raz rzucić, rzucić leczenie. Aj. Jak widać, niestety jest odporny na Marin Karin. To jest zaklęcie charm dające. No. Udało się, poszło ładnie, sprawnie. Nie zawsze tak idzie. Pechowe przebicie się zaklęcia paraliżującego i walka może trwać wieki i zakończyć się gwarantowaną przegraną prawie. Mhm. Gotoł nas straszy, jednak mi to nie straszne. Yy, pora wrócić do ostatni raz do Shibuyi. Tak? Chyba tak. I się wyleczyć. A potem pogadamy z Trollmanem.
Yy, właśnie. Yy, zabicie Goto podbiło nam alignment bardzo mocno w stronę low, także postać już jest low, prawo. Yy, dlatego gdybym próbował ne negocjacji z Suicide Squadem, zresztą zaraz to pokażę. Odmawiają absolutnie rozmawiania z nami, atakują nas do skutku. Yy, tak samo będzie z demonami low, jeśli za bardzo przesuniemy się w stronę chaosu. Nie Shibuya, tylko Shinjuku. Dobra, w każdym razie. Wydaje mi się, że gdybym wlazł do ga- kościoła Gajan, gdybym wlazł do kościoła Gajan, to by mnie zwyczajnie też nie przyjęli.
No dobra. <laughs> Co? Okej. Okej.
Okej. Forman. Oh my, oh my. Niespodzianka. Ambasador Forman to tak naprawdę nordycki bóg Thor. I działa w imieniu Boga. Dlaczego Thor może działać w imieniu Boga? No, bezpośrednio w mitologii oczywiście nie chcemy tego. Bezpośrednio w mitologii powiązań nie ma. Przypuszczam, że to jest pewne nawiązanie do okresu chrystianizacji krajów nordyckich, kiedy yy, Thor był często yy, przyjmowany jako, hmm, jakby to wyjaśnić, w sposób pewien znany już mechanizm wielokrotnie używany, pewne obrządki pogańskie zostały przyjmowane przez chrześcijan. I tak symbole Thora stały się sprytnymi przekrętami, że tak to <laughs> nazwę, sprytnymi przekrętami były przejmowane przez kapłanów, że tak naprawdę to Jezus, i popularne podwówczas metaliki w kształcie młota Thora były, stawały się zwyczajnie krzyżami Chrystusa. Nie wiem, czy dostatecznie jasne to jest, w każdym razie yy, nastąpiło pewne przejęcie yy, pogańskich elementów na chrześcijańskie. Oczywiście to jest yy, tylko moja teoria i czy faktycznie dlatego akurat Thor pracuje z Jahwe, to wiedzą tylko twórcy. Thor nie jest nawet w przybliżeniu tak trudnym wrogiem jak Gotou. Owszem, klepie mocno i przez swoją nieuwagę zaraz stracę Nekomatę. Chyba że zdążę ją wyleczyć. Pewnie nie zdążę. Ale to nie jest ten poziom uciążliwości i przedłużania walki co Gotou. No tak.
Hmm. On tylko mocno klepie, ale nic poza tym. Pewnie to nic mu nie zrobi. <laughs> Trzy punkty obrażeń. Ale zamroziło go. To jest cenne, to jest dobre. Zamrożony i uśpiony. I po sprawie. Lecz uderzy młot Thora, a ściśle mówiąc nuklearne rakiety I C B M uderzą w Tokio. Mamy ile? Hmm. trzydzieści sekund. To jeśli chodzi o Tokio. Kiri teleportuje nas gdzieś, żebyśmy nie umarli w nuklearnym ogniu.
Tylko gdzie trafiliśmy? Enozuno. Yy, o nim oraz o jego dwóch pomocnikach powiem więcej w przyszłym odcinku. Po nazwie można wnioskować, że to jest ktoś z mitologii japońskiej. Okej. Tutaj jest jeszcze naszych dwóch znajomych, których znamy, więc oczywiście chodzi o Ariela i tego drugiego. Remiela. Chyba. Goki. On nas leczy. Przy okazji teleport pozbawił nas absolutnie wszystkich demonów. Będzie trzeba zbierać od nowa. I Zenki. On robi za save. To będzie powtarzał w kółko. Ok, do zobaczenia w przyszłym odcinku.